Zagadki dla przedszkoli. Zima. Niebo okryły chmury, gwiazdeczki lecą z góry, a chociaż takie małe, zakryją pole całe. Na szybach w oknie zimą, nie wiosną, dziwne paprocie i liście rosną. Takie są gęste, srebrne, leciuchne, chcę świat zobaczyć, to na nie chuchnę. Dzieci mnie zrobiły, tuż przy domu stoję. Jestem gruby, mocny, lecz słońca się boję. Mróz, co szczypie w uszy, mnie cieszy ogromnie. Niech słońce przygrzeje, a już będzie po mnie. Kulka nastroszonych piórek, co też ćwierka ten czupurek. Nawet chłód i głód wytrzymam, tu zostałem, choć jest zima. W czerwonej kamizelce na co dzień chodzę, spotkać mnie możesz zimą przy drodze, bo kiedy wiosna zajrzy do lasu, wracam na północ z zimowych wczasów. Dzieci w przedszkolu coś tam majstrują, z desek, patyczków domek budują. Będą w nim ziarnka i okruszynki, będzie kawałek tłustej słoninki. Ciepło z zimnem się zmówiło, srebrną frędzlę zawiesiło. Kiedy ostry mróz przeminie, w słońcu woda z dachu spłynie. Jak się ta szybka nazywa, co wodę na stawie przykrywa? Dla kogo leśniczy na leśnej polanie napełnił żłób sianem pachnącym? Kto przyjdzie przed świtem na pierwsze śniadanie, by skryć się, nim wstanie słońce?
Jedwabiste piórka, czubek nastroszony, przyleciałam do was z północnej strony. Lubię głóg, jemiołę i rajskie jabłuszka. Czy wiecie, kim jestem? Zwę się? Jestem zielonym drzewem, co śniegu się nie boi. Pachnę prześlicznie w lesie i pachnę w pokoju. Miałam nad sobą gwiazdy, teraz palą się świeczki. Wiszą barwne łańcuchy, kołyszą się laleczki.